Że te listy po prostu zdziwiły mnie. Ale zdziwiły radośnie. Cały mój dawny świat pozostawiłem daleko za sobą i dobrowolnie dla wielkiej idei oderwałem się od niego. Jakkolwiek znajduję się między ludźmi, którzy tejże idei służą, jednakże czuję się między nimi dziwnie samotny. I czuję zawsze, że ten świat, w którym żyję, to nie mój świat. Długo nie miałem listów od ciebie. I ten fakt, iż teraz otrzymałem, świadczy, że ten mój świat jeszcze o mnie nie zapomniał. Ja również już długo do ciebie nie pisałem. Ostatni raz jeszcze z Zamościa. Ale to nie z mojej winy, bo pisać miałem co i pisać chciałem, ale nie mogłem, bo nie było poczty.